Przerwa między wykładami to dobry moment, żeby porozmawiać chwilę o komunikacji online, bo na kilka elementów warto wtedy zwrócić uwagę. Po pierwsze, jeszcze nim zaczniesz komunikować się online, przygotuj się do tego lepiej niż w realu. Lepiej zastanów się, co jest Twoim celem, lepiej zastanów się, jakie masz argumenty, zbuduj do tego strukturę i na dodatek najlepiej zapisz ją na kartce, ponieważ w online niektóre myśli uciekają znacznie szybciej i do tego użyj krótszych zdań. To jest błąd bardzo często popełniany. Pamiętaj, że w online nie masz wpływu na to, jaka jest jakość dźwięku po drugiej stronie, jakie głośniki czy słuchawki ma Twój odbiorca. W związku z czym dłuższe zdania z wieloma przecinkami mogą bardzo łatwo stać się zupełnie niezrozumiałe. Struktura i krótkie zdania. Druga sprawa to kwestia w ogóle ilości informacji, które chcesz przekazać i tutaj znowu idziemy w minimalizm. Mniej znaczy lepiej. Ogranicz ilość informacji jeszcze bardziej niż zrobiłbyś czy zrobiłabyś to w realu. Jeszcze precyzyjniej zastanów się, czego twoi słuchacze oczekują, co ich interesuje. Online daje znacznie mniej czasu na przekazanie tego, co ważne. Tym bardziej, że na dodatek, jeżeli zaczniesz swoich słuchaczy nudzić, no to recepta jest bardzo prosta. Wiesz, przepraszam cię bardzo, ale chyba są jakieś problemy ze słabszym łączem. Wyłączę kamerę wideo, żeby cię lepiej słyszeć. I już temat rozwiązany. Można się zająć innymi sprawami, robieniem kawy, odpowiadaniem na maile czy czytaniem książki, oczywiście słuchając cię jednym uchem. No nie. Pracuj nad tym, żeby twoi słuchacze byli zainteresowani, w związku z czym przekazuj te informacje, które faktycznie będą dla nich ważne. I wreszcie trzeci element. Pozwól również mówić swoim rozmówcom. O tym bardzo często zapomina się w online. Tu bardzo ciężko jest wejść komuś w słowo, bardzo ciężko jest przerwać. Na pewno już masz takie doświadczenia. W momencie, kiedy w online dwie osoby zaczynają mówić, natychmiast wszystko staje się niezrozumiałe. W związku z czym, jeżeli prowadzisz pewną rozmowę, no to niech to będzie rozmowa. To daj swoim słuchaczom, swoim rozmówcom również czas na odpowiedzi, na swoje wypowiedzi. Innymi słowy, daj im ciszę. Podsumowując, po pierwsze, rozmawiając online, przygotuj strukturę i to na dodatek opartą o krótkie zdania. Po drugie, ogranicz ilość informacji, dokładnie analizując potrzeby i zainteresowania Twoich rozmówców. I po trzecie, daj im możliwość, żeby oni również mieli jak się wypowiedzieć. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, kliknij polubienie pod którymś z teaserów na kanałach społecznościowych albo rozważ subskrypcję mojego kanału na YouTubie. A na dzisiaj to już wszystko. Na razie.